Siemaneczko, zapraszam do kolejnej giereczki z poszukiwania zwierzątek na rysunku. Tym razem gramy w Cats and Seek Kyoto. Jak widzę, tutaj można sobie kolorystykę podmodyfikować trochę. Tak, o. Coś zmienimy. O. Tu co to można? A, kolorystykę tła. Ja tło wolę mieć. Oj, oj, oj. <laughs> Dobra, róbmy sobie czarno-białe. Z czerwonymi kotami, to będzie idealne. To co to jeszcze jest? Oj, oj, oj. Nie. To jest losowe. <laughs> Nie, wolę takie, jakie było na początku. Wróćmy do pierwotnego. Tak o. Dobra. Czerwony. O. Super. No lecimy. Start. Zobaczmy, jak to będzie tym razem. Wow, 109 kotów do znalezienia. Uuu, całkiem spory rysunek w sumie. Góry są mniejsze. Dobra, to zacznijmy zatem od samej góry. Tutaj mamy jednego. Uuu. I mamy opisy dla każdego kota. <laughs> Fajne. Eat, sleep, scarce dogs. Kolejny kot. Lubię takie gry o kotach, które mają takie smaczki dodatkowe. Thinks she's a dog. <laughs> Spider-Man. <laughs> Fajne, fajne koty. To mi się podoba. Jest dużo takich gier właśnie szukanie, ale bardziej rozbudowanych. Quickie. Oliver. Możemy patrzeć teraz na każde imię kota. Seven. O, osiągnięcie za 10 kotów. Tiger. Humlesnur. <laughs> Tora. O. Buddy. Melba Click. Yuki. Dobra, skupmy się na szukaniu. W ogóle to fajne jest, że można wszystkie te drzewa odklikać też prawie. Tu jest kot, Rory. Tutaj też jednego, Felixa przegapiliśmy. O, tutaj jest kot, Ashley, Eros. Skrzynkę można otworzyć? Kota. Patrzę, czy nie ma jakichś interaktywnych dodatkowych rzeczy. O! Lopsy. Uuu, jakiś easter egg. Our friend from Myrtle Island. Kolejna skrzynka. Czy jak kliknę wszystkie skrzynki, to coś się wydarzy. Tu jest kocik, Fenrir. Fenriry to są te takie jakieś legendarne stworzenia. To jest Squiggle.
Pixie. Beer. Orani. Petrika. Boba. Blanco. Kolejna skrzynka. Szemes. Tu jest kot na koszulce. Cosmic Creeper. Nowa. Woda. Tu jest jeden jeszcze. A, Farao. Tu jest też jeden. Scratch. Tutaj mamy Flortie. Tutaj jest Miso. Tu jest jeszcze jeden. Mochi. <laughs> To też jest kocioł? Jest, Mimi. Mimi. Tu jest kocioł ukryty. Ivy. Tutaj się kryje też Arctic. Tu jest Stormy. Sonia. Chester. O, Chester. Kogoś mi to przypomina. Moich live'ów. Adi. Misa. Misa znowu? Wydaje mi się, że... Czy tam to... Nie, to było Mimi. Ale gdzieś wydawało mi się, że widziałem już Misę. Albo coś podobnego było. No nie wiem. Alessi. Scoofy Muffin. Frisbee. Skywalker. Czy tutaj nie będzie jakichś tych? Nie wiem. Steve. Po prostu Steve. Pablo. O, klucz. Mam jeden klucz. To mogę pewnie do którejś skrzynki otworzyć. Ło, ducha wypuść. O, czyli tutaj trzeba jakieś klucze też znaleźć. Dobra, dobra. O, a tu jest stworek. Wagyu. Czyli kolejny easter egg zdobyty. Tutaj mamy Majora. Tutaj jest Beer. Tutaj jest Maja. Kot stróż. Tutaj mam kolejnego Kitten Litty. Tutaj jeden widzę, tu się chowa. Elvis. Tutaj za nogę łapie Luna. Tutaj na głowie leży chyba. Astro. Tutaj mamy Nadię, tutaj mamy Onyxa. O, tutaj jeszcze na dachu jest Ara. <laughs> Silicat. Rirism. Lucyfer. Tutaj co to? Cebolito. Cebolito! <laughs> Raja. Tofu. Pepper. Mabel. Tu chcę Sasha. Kami. Casserole.
Tutaj mamy kota. Sylwester. Tutaj jest Teddy. O, klucz. Dobra, to możemy otworzyć kolejną skrzynkę. Whee! Bubun. Ray. O, tutaj jeszcze z lewej strony Zmeł. I tutaj widzę z prawej na choinkach dużo jest. Mouse. Loves everybody. O, jak słodko. Pome. O, Batman. To był wcześniej Spider-Man. <laughs> Miał. Po prostu. Dobra. Czyli wydaje mi się, że te łatwe koty się skończyły. Teraz trzeba będzie się przypatrywać. Chociaż nie, tutaj jeszcze widzę Rangera i Yodę. Mistrz Yoda. O, tu jeszcze jakiś jest. Maniusia. Czy jakkolwiek to się czyta. LD. <laughs> Lubi lizać lodówkę od środka. Trzeba zwracać uwagę, czy kluczyk gdzieś tu nie ma. O, tutaj jest Prince Vostok. Dobra. <laughs> Tutaj mamy kota, Wenger. Tutaj się kryje za firanami, czy czymś takim. Bobbins. Tutaj z lewej tak pusto jest. Rion. To na pewno też gdzieś musi być kot w takim razie. Albo coś ukryte. Nie ma. O, ale tu jest Mira. I tutaj coś się kryje. Gaster. Klucz. Tu widziałem chyba skrzynkę nieopodal też, nie? Tak chyba było. Dobra, trzeba szukać dalej. O, tutaj na kole Sunny. O, tutaj mamy jeszcze jeden kluczyk. Tutaj jest skrzyneczka, więc uwolnijmy duszka. O, tutaj kotek na plecach. Harry Houdini. Tutaj jest też jeden jeszcze ukryty. Suki.
O, tutaj jest jeden skryty na ten saren. I tutaj jeden na parapecie siedzi. Tessa. I tutaj jeszcze mamy jednego na dachówkach Diango. Dobra. To już prawie komplet. O, tutaj się ukrywa jeden, KitKat. I tutaj jeszcze jest jeden, Angel. I tutaj jest Fobe. O, jeszcze tutaj ma pan zapasem, Bix. I tutaj się kryje Goose. O! A to ciekawostka. Nie wiedziałem, to też jest easter egg jakiś z innej giereczki. Czyli potem, żeby te easter eggi znaleźć, to chyba będę musiał poklikać po wszystkich. Są ostatni chyba jeszcze easter egg. Bo mieliśmy czwarty, trzeci i drugi. Dobra, ale znajdźmy może pierwsze wszystkie koty pozostałe. Tutaj, o, tutaj. No chodź tu, Nana. Chwilę chyba będzie trzeba przybliżyć bardziej, ale wypuśćmy ostatniego chyba ducha. Albo jeszcze nie. Bo pewnie bym dostał jakieś osiągnięcie, jakby to był ostatni duch. Czyli to znaczy, że jeszcze gdzieś jest klucz. Trzeba zatem go poszukać. Ale nie wiem, czy to nie jest już czas, żeby przybliżyć bardziej. Chyba tak. O, tu mamy skrzyneczkę, warto to zapamiętać sobie. Na przyszłość jakbyśmy szukali, chociaż te skrzynki są... O, tutaj jest kot. Cookie! Mamy Cookiego. O, Nyx. Mówiłem, że w tym oknie będzie gdzieś siedzieć jakiś kot. Było do przewidzenia. A ta lewa strona mi nie daje spokoju, bo tu tak jest pusto strasznie. Się prosi, żeby tu jakiegoś kota wcisnąć. No nie wiem, nie wiem. Nie widzę nic. Tutaj też nic nie widzę. O, tu jest na rękawie. Murphy! Dobra, mamy Murphy'ego. Idziemy zatem dalej. Tu też nic nie ma. Tu też nic nie ma.
Tu na pewno gdzieś jest kot, taki jakiś pojedynczy ukryty jeszcze, co? No to aż się prosi, żeby gdzieś tu w tych kratach był, albo gdzieś tu na górze? Nie wiem, nie widzę, ale jeszcze gdzieś klucza w dalszym ciągu nie mamy jednego, to też trzeba mieć na uwadze. No może być kluczyk zatem. Dobra, spieszmy trochę. Wyżej, o, tutaj mamy kota, Akita i tu widzę kolejnego kota, Amelia Jane, Purhirt. Ciężko powiedzieć mi, jak to czytać sami, ale chyba Purhead po prostu. Mój angielski nie jest profesjonalny. O, tutaj mamy kota, Łatka. I tutaj mamy kotka, Django. Ale nadal mi brakuje jednego klucza, 5 kotów. Gdziekolwiek one by nie były. No, mam klucz. Jej! Znaleziono wszystkie 5 kluczy. To wygląda, jakby to były koty, ale to nie są koty. To chodźmy otworzyć tą skrzynkę w sumie. Ops. O, jej! O, i jeszcze kot był w skrzynce, Toby. Kurde, jakby się... Czyli jak się nie otworzy wszystkich skrzynek, to się nie znajdzie kota. Takie czaderskie. Zastanawiam się w takim razie, gdzie zostały ostatnie dwa koty. Chyba zrobię w tym momencie cięcie i jak je znajdę, to po prostu włączę z powrotem. Także zaraz wracamy. Ogólnie szukając kotów i klikając na oślep, kliknąłem sobie na tą laseczkę tutaj między innymi i okazało się, że ona jest ukrytym ostatnim tym. Uciekło mi słowo. No, wszyscy wiedzą, o co mi chodzi. Sekretem po prostu, ukrytym. A tutaj mamy kota. Szafira. Więc zostaje nam ostatni kot, który gdzieś się ukrył. Więc trzeba go znaleźć. Ogólnie nie wiem, czy osiągnięcie jest, bo jest osiągnięcie, żeby na przykład pogłaskać kota 200 razy, ale zastanawiam się, czy to te koty trzeba klikać, czy to po prostu jest gdzieś w menu jakiś kot.
Ciężko stwierdzić. Ale zaraz się przekonam pewnie. Dobrze, tak więc robię krótkie cięcie i jak znajdę ostatniego kota, to wrócimy z powrotem. Wracamy po chwili i ostatni kot, jak się okazało, znajdował się cały czas na obrazie. Także kliknijmy go sobie. Jej! Level ukończony. Uhu! Level perfect. Z tego co widziałem, za zrobienie zdjęcia czy czegoś takiego jest osiągnięcie. Sobie zróbmy jakiegoś fociaka. Co by tu najlepiej było uwiecznić? Jakoś... Klik. O! Czemu to jest całe na tym? A, takie coś. Trzeba sobie tak raz kolorować i sobie zamieniać te. A nie wiem, czemu od razu było całe na czarno. Ciekawe. No nic, to tak się by prezentowało zatem nasza giereczka. Wszystkie koty zostały znalezione. Jeszcze pójdziemy do menu. Bo zastanawiam się, czy to tutaj trzeba głaskać koty, czy gdzie. Po prostu to jest to osiągnięcie takie losowe. No tak czy siak trzeba kliknąć na koty bodajże 200 razy i tam 300, żeby dostać to osiągnięcie. No i tak to wygląda. To by było na tyle. O, tu jeszcze w ogóle moglibyśmy... A, pamiętam. Oj, nie to. Ja chciałem języku zmienić na francuski. Ja, chyba karatką trzeba było? Czy kijem z karotką? Bo to też było, jest jakieś osiągnięcie, żeby chyba z kijem z karotką kliknąć koty, jak się nie mylę. Czekajcie. Kijem z karotką? Albo nie kijem z karotką? Może samą karotką? O, tylko luknąłem na te osiągnięcia, jakie tam są.
O, marchewką. No, także dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że film wam pomógł i się przydał. No, za niedługo pojawi się pewnie więcej tego typu filmów, jak i również innych rodzajów filmów na kanale. Także trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia w następnym odcinku. I na razie. Hejka.